I witam ponownie w Zagrajmy w Starcraft Mission Number 4.
Your tenure as Dominion Magistrate is suspended pending an official investigation of your affiliation with the Sons of Korhal.
Dołączyliśmy do Synów Korhalu i zaczynamy walkę pierwszą
Preceding incoming transmission.
Hey, man.
z Konfederacją.
Arcturus' boys sprung me from the prison ship. Apparently they're as frustrated with the Confederates as we are. I know their reputation, but they seem to be on the level. I think Arcturus wanted to speak with you.
Commander, Mar Sara is almost completely overrun by the Zerg. The Confederates are abandoning and so are we.
Raynor jest komandorem. Zajebiście.
However, there is one thing I'd like to do before we leave.
Z szeryfa na komandora.
I want you to raid this colony's Confederate outpost and retrieve whatever design weapons schematics that you can find in their networks.
Ten koleś jak na razie jest naszym szefem. Ale później coś się pogmatwa, ale to się dowiecie wkrótce.
With the chaos of the Confederates' evacuation, you shouldn't have any trouble getting in or out of the installation.
Kto grał w grę, no to się domyśla, ale kto nie wie, to nie będę zdradzał wątków.
I'm into it.
Dobra, w takim razie naszymi celami jest przechwycić dysk pamięci z sieci Konfederacji i Raynor musi przetrwać. To są nasze cele w tej misji. I my sobie zaczynamy trochę w innym miejscu, ponieważ zaczynamy gdzieś w mieście. I Raynor jest teraz Marinesem, a nie na ścigaczu jeździ. Trzeba tutaj uważać, bo w ścianach mogą się chować pułapki. Chyba tutaj się gdzieś zaraz pojawi. Nie? O, jest. Dobra. Trzeba to szybko rozwalać. Dobra, my sobie tu poszukamy, może coś będzie, ale wątpię w to. Zaczynamy dewastację czereśniackich leniuchów śmierdzących. Dawać rozpierducha cywili. Gincie. Nie zasłużyliście sobie. Gin za żywota. Dobra, idziemy dalej. Dobra, tu jest Jimmy Raynor sobie szybko przejdzie. O ile się nie mylę, trzeba iść tutaj. I tutaj mamy kolejną jednostkę, która nie jest dobra aż tak na jednostki lądowe, natomiast bardzo dobra, jeśli chodzi o rzeczy przeciwlotnicze. Zaraz, czy tam działo wyskoczyło? Dobra, zabij ich, bo mi zginie jeden. Dobra, właście tu szybko, panowie.
No, nie pchać się. O, jak jeden mądry Marines, który przeszedł drugimi schodami. I tutaj właśnie w tych takich płytach mogą się pojawić działka. Może się któreś wysunie. Się okaże. No i tutaj mamy strzykawe i ulepszenie na fulla. Na fulla, czyli na 3 się da maksimum. Ja oczywiście nie będę używał stimpacków, bo według mnie jest to masochizm i bezużyteczne marnowanie życia marinesów, które tylko na chwilę daje im siły. No, idzie jeden. Dobra. To może najpierw tu skoczymy. Podejrzewam, że tam nic nie ma ciekawego, a gdyby było, to bym się najwyżej wrócił. Tu, tu, tu. Dobra, nie będę jęczał. Idziemy dalej szybko. Tutaj są jakieś zwierzaki neutralne. Nie wiem, tutaj chyba się nie da zaklikać na śmierć. Bo wiem, że... O nie, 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 nie. Bo wiem, że w grach Blizzarda neutralnych jak się zaklika dużo razy, to wybuchają. Ale chyba w StarCrafcie jeszcze tego nie ma. StarCraft jest jeszcze za stary. Door is locked. Devastation! Yeah! Devastation Frajersów. No, idioci, nie umiecie wypatrzyć, że kolejne zergi lecą. Nie lubię zwłaszcza atakować zerglingów. O, super, kolejna rozmowa.
Believe it. I saw Zerg within Confederate holding pens myself, and that was over a year ago. It's clear the Confederates have known of these creatures for some time. For all we know, they could be breeding the things. Be that as it may, our priority here is accessing the Confederate network. We'll deal with the Zerg another day.
No, super. Porozmawialiście sobie. Czyli Konfederacja bawi się w eksperymenty biologiczne i chce się trochę poznęcać nad zergami. Tu podejrzewam, że nie ma sensu wkraczać. Raczej wojska nie zdobędziemy. Właściwie nie wiem, czy w ogóle zdobędziemy. Super, tu jest jakiś kolejny. Devastation of Civils. Yeah! I zajebiście jest. Świetnie. Automatyczny system obronny został dezaktywowany. Bardzo się cieszę z tego powodu, chociaż chyba w centrum obrony i tak będą działka. Chyba tylko tutaj po zewnętrznych stronach korytarzy wyłączam działa, chociaż czuję... Nie. Wyłączyłem, bo wydaje mi się, o ile nie pamiętam, wyskoczyłyby tutaj chyba dwa działka. A przynajmniej jedno. Oj, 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 co mi tu wyskakuje?
Chomikuj. Niekontrolowany ruch. Muszę szybko to przejść, żeby drugi nie wyskoczył. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Czy mi coś nie przytnie, bo będę zły. A to będzie niemiłe. Yeah. I koniec Marinesów. Lecimy dalej. Dawaj, dawaj. No bardzo strategicznie gracie, panowie. Od tyłu idą z miotaczami ognia, chociaż powinni na przodzie. Natomiast prowadzącymi są zwykli marinsi. To was wróg zapędza, żebyście się przyszykowali. W razie czego, gdyby coś wyskoczyło z nienacka. A są tam skuterki. Chyba wyjadą, jeśli się zbliżę. Ale ja ominę ich. Co ten idiota robi? Dobra. Szybko. Tam by nie było nic ciekawego, były tylko dwa terrańskie walury. O, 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 o! Co za idiota!
Your forces are under attack.
Otworzył bramę. Dobra, włazimy w teleport.
Teleportation field activated.
Szybko! Właź tu, idioto. No już myślałem. Dobra, poczekamy chwilę, zobaczymy, czy przejedzie. Nie, nie pojawia się nic. Dobra. Lecimy dalej.
Unauthorized entry detected.
Czemu mi się cywil pojawia? Oj, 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 działka. I te działka są, które właśnie wam wspominałem, czyli takie maszynowe i rakietowe. Rakieterzy rządzą, jak to w dwójce się wypowiadali. Ale rakieterzy to już jest grupa Raynora, który już nie uczestniczy z synami Korhalu, który działa na własną rękę. A dlaczego? No to się dowiecie wkrótce. Mimo że mało mówią, właściwie mało co zrozumiecie. Oj, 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 snajper! Szybko rozwalić go. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Pięknie. O, tu jakieś biologiczne słoje. Nie wiem, od razu mi się kojarzy Baldur's Gate. Jak to widzę. Nie wiem dlaczego. Tam też były słoje, może dlatego. Dobra, i już. Tak szybko żeśmy skończyli. Wystarczy tutaj wskoczyć. I super. I to by było na tyle z tej misji. Ciekawe, ile skończyłem. W jakim czasie. A dokładniej. Ujmując. W kujońskim języku brzmiąc.
7:47, zajebiście. Dobra. Jormungand Brot. Już wiem, co to jest brot. Brot to są czerpy. Czyli Jormungandowy czerp. I Alpha Squad. A może Delta Force. Zaginiony w akcji. Teraz tak, zabiliśmy 51, straciliśmy jednego. Czyli bardzo strategicznie i bez żadnego sejwowania przeszedłem to. To by było na tyle. W kolejnej misji, misji numer 4. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Na razie.